Jestem na Maderze i dzisiaj zdobędę koszulkę z autografem Cristiano Ronaldo.
CR7 to wybitny piłkarz, którego podziwiam za niesamowite osiągnięcia i w dzisiejszym odcinku zrobię wszystko, aby zdobyć jego koszulkę z autografem.
Jest to trudne zadanie. Jak to zrobimy? Są dwa sposoby. Pierwszy to spotkać Cristiano Ronaldo osobiście i zdobyć od niego autograf. A drugi to przylecieć na Maderę, czyli na wyspę CR7, wejść do jego muzeum i kupić koszulkę za bardzo wysoką kwotę. Nawet ten drugi sposób nie jest prosty, ponieważ koszulka musi być dostępna w sklepie. Ja zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby wrócić z koszulką z autografem Ronaldo do Polski.
Posiadanie koszulki CR7 jest dla mnie spełnieniem marzeń. Wcześniej zdobywałem już autograf Neymara, Lewandowskiego, Comana, Busquetsa, Alby i wielu innych zawodników.
To jest oficjalne muzeum Cristiano Ronaldo. Wejdę tam i wyjdę z koszulką z jego autografem. Jeśli tej koszulki tam nie będzie, to pojedziemy pod jego dom i zobaczymy, czy tam będzie. Ale co jeszcze tutaj będziemy robić?
Odwiedzimy aktualny dom CR7 na Maderze, pojedziemy do magicznego lasu, który znajduje się 1100 metrów nad poziomem morza w górach i wejdziemy do muzeum Cristiano Ronaldo.
Jednakże nasz główny cel to zdobyć koszulkę z jego autografem, dlatego zaczynamy kolejny dzień na Maderze. Dobrze, w takim razie opuszczamy nasz hotel dzisiaj wietrznie, a to może i fajnie, bo będziemy jechać w góry. <laughs> Może jednak nie!
Bardzo fajnie.
Może jednak nie. Jedziemy zwiedzać, zobaczymy przepiękny las, więc zapraszamy, idziemy po nasze autko.
Na początku dnia ruszyliśmy do lasu Fanal, który znajduje się 1100 metrów nad poziomem morza w zachodniej części wyspy.
Jedziemy w takim razie do lasu Fanal, zanim będziemy tutaj ogarniać koszulkę z autografem Cristiano Ronaldo i odwiedzimy jego muzeum. Chcemy Wam pokazać uroki tej wyspy.
I dlatego też podczas naszej podróży zatrzymamy się w kilku pięknych miejscach.
Dojechaliśmy na pierwszy przystanek. Dzisiaj dzień będzie fajny. Słoneczko świeci, na koniec koszuleczka Ronaldo wpadnie.
I jesteśmy teraz w przepięknej miejscowości Ponta do Sol. Znajduje się tutaj charakterystyczny most, z którego można obserwować ocean.
Dobrze, pierwsza lokalizacja zobaczona. Idziemy dalej.
Teraz ruszyliśmy już bezpośrednio do lasu Fanal.
Jak on zapierdziela, nie?
Droga nie należała do najłatwiejszych, była stroma i ciasna.
Wytłumacz mi, jak on nim tutaj wjechał? Czy to jedzie 40 na godzinę? Mamy jeszcze do miejsca docelowego 23 minuty. Generalnie jesteśmy mega wysoko, a będziemy tylko wyżej, bo cały czas pod górkę.
A kiedy zobaczyliśmy to miejsce, musieliśmy się zatrzymać.
Dojechaliśmy w naszą lokalizację, do której powoli pędzimy. Co prawda jeszcze nie jest to las, ale aktualnie znajdujemy się na górze.
Na górze! To wygląda, jakbyśmy do zupełnie jakiegoś innego kraju wjechali.
No, trochę takiego, czym pachnie to Islandią.
Ale słodko. Znaczy, dobra, jedna sra w sumie. <laughs> Może nie tak słodko.
Ale jest wysoko. Praktycznie, jak poleciałem tak z 10 metrów wyżej, to już nic nie widać.
Z tego miejsca ruszyliśmy dalej, bo najlepsza lokalizacja była jeszcze przed nami.
Pokazuje nam jeszcze 10 minut do lasu, a jedziemy mega ciekawymi drogami. Dobrze, więc jesteśmy w lesie Fanal.
W tym miejscu zobaczyłem widoki, które są dostępne tylko na wyspie Ronaldo.
Trochę natury, zobaczycie na tych filmach, widzowie. Te drzewa, wow. Wow, się czuję w jakiejś bajce, w Hobbicie czy w innych bajkach. To jest giga mocne, ale nie chciałbym z tej górki się sturlać. Wow.
Mega wysoko. I tak wieje. Ale jesteśmy na samej górze. Żeby się tylko tutaj nie przeziębić, ale widok naprawdę nieziemski. I taka górka zaraz przed nami. Pod nią mogą być ciężary już.
Podejście trochę trwało, ale weszliśmy.
Wiesz, jesteśmy na samej górze. Trochę wieje, mgła się pojawiła. Ale mega ładnie. Jedno to wejść, a drugie to zejść.
Damy radę.
No wywaliłem się, no. Czarne ręce, spodnie uwalone już. Pojechałem po tym. Masakra. Tak myślałem, że tak będzie.
My ruszyliśmy dalej, bo jeszcze w tym odcinku odwiedzimy muzeum i dom Ronaldo. Jednakże teraz jedziemy do baru, który powstał na cześć CR7. Właściciel tego miejsca posiada wiele pamiątek i koszulek Cristiano.
Obczaja cię, obczaja cię. Weź zapytaj ją o drogę.
Jak widzicie, wycieczka była ciekawa, mijaliśmy ciągle krowy, a w trakcie podróży zatrzymaliśmy się jeszcze w wielu pięknych miejscach. Madera to wyjątkowa wyspa, którą cały czas można podziwiać. Po 2 godzinach podróży dojechaliśmy do celu.
Teraz przyjechaliśmy do baru, w którym podobno znajduje się wiele ciekawych rzeczy związanych z Cristiano Ronaldo. Jakieś koszulki, piłki, pójdziemy, zobaczymy.
I ten bar znajduje się w Porto Camara da Lobos.
I generalnie jest tutaj taki port rybacki, nie wiem jak to nazwać, ale jest wiele takich różnych łódek kolorowych, wygląda to bardzo fajnie, więc idziemy teraz do tego baru i zobaczymy, co tam jest do jedzenia oraz jak wygląda to samo miejsce, bo stawiam, że to jest po prostu na cześć Cristiano Ronaldo, który wywodzi się z Madery.
Bar Filos de Mar to ciekawe miejsce dla fanów Ronaldo, więc wchodzimy do środka.
O kurde, stary, ty to widzisz? Na ścianach już nie ma miejsca, ale to na suficie powiesili. Ja pierdzielę. To jest ołtarzyk Cristiano Ronaldo.
Dosłownie było tam wszystko. Zdjęcia i plakaty z autografem CR7, koszulki ze wszystkich klubów, w jakich grał Ronaldo, oczywiście z autografem. Zobaczyłem koszulkę z CD Nacional z jego podpisem, ale również koszulkę z jego pierwszego klubu. Wyglądało to imponująco.
Tutaj widzę tak, koszulkę Ronaldo z Realu Madryt, koszulkę Al Nassr, koszulkę jakąś z Kataru z jego autografem.
Zamówiliśmy sobie coś do picia i nagle podszedł do nas kelner, który dał nam prezent.
Rozdaję autografy tutaj na Maderze, już któryś raz.
Bardzo mi miło, dziękuję.
A ja nie dostałem. Mega miło, w sumie dali autografy tutaj do zamówienia. Pewnie tylko dlatego, że nagrywamy, ale dostaliśmy, więc mega, mega, mega miło.
Pytałem, skąd mają tyle rzeczy Ronaldo i pani powiedziała, że zna się z nim, zna się z jego rodziną.
No.
W ogóle od takiego dzieciaczka, jak był taki malutki.
Serio?
No, ciekawe. Także no to żadne podróby, wszystko tu mają prawdziwe, fajnie.
Czyli właściciele tego baru znają się z Cristiano Ronaldo. Generalnie to są jakieś alkohole, jakieś piłki, więc jest tego bardzo, bardzo dużo.
I uwaga, też dostałem zdjęcie z autografem Ronaldo. Już następnego dnia mamy jeden cel: zdobyć koszulkę z autografem Ronaldo.
Zaczynamy kolejny dzień na Maderze. Zamknęli nam wczoraj muzeum o godzinie 17, ale dzisiaj już z rana idziemy. Widać tutaj wielu kibiców. W ogóle też tutaj przypływają jakieś wielkie statki wypełnione kibicami Ronaldo. Nie no, żartuję sobie. Ale wchodzimy do środka, tak prezentuje się wejście, więc wbijamy. Dobrze, to jest, można powiedzieć, świątynia Cristiano Ronaldo na Maderze.
Zobacz, Ronaldo ze Sportingu, Ronaldo z CD Nacional, też widzieliśmy w innym filmie. I mamy także Cristiano Ronaldo z Andorini, dokładnie tak. Więc widać tutaj metamorfozę Cristiano Ronaldo, od takiego dzieciaka do takiego nastolatka, aż po pana piłkarza. W sensie tam, nie tu. <laughs> Tutaj generalnie też się znajduje sklep, ale wejdziemy do niego po wejściu. Z tego co wiem, podobno można kupić tutaj koszulkę z autografem Cristiano Ronaldo, ale niech to będzie tajemnica, zobaczymy, czy uda nam się to kupić. Wejście do Muzeum Ronaldo kosztuje 10 euro. Znajdują się tam jego wszystkie indywidualne i drużynowe nagrody, które zaraz zobaczymy.
Schodzimy na dół do jego muzeum, zobaczymy, co tam kryją. Jezus Maria, ile tutaj jest pucharów, od czego zacząć? Ja tutaj widzę złotą piłeczkę, proszę bardzo. Złota piłka z 2017 roku. Jest kolejna złota piłka z 2016 roku. To jest naprawdę gigantyczne muzeum. Tutaj w sumie to jest legenda piłki nożnej.
Na żywo to miejsce robi ogromne wrażenie.
To muzeum wygląda jak muzeum jakiegoś klubu piłkarskiego. Jest tyle tych kurde trofeum, nagród. Nie wiem, jak mam wam to pokazać. Patrzcie, tutaj wszędzie są trofea, tyle ścian, gablot. No ja nie wiem, od czego mam zacząć, ale dobra, lecimy po kolei, żeby to miało ręce i nogi. Trochę piłek za hat-tricki w różnych meczach. Dlaczego by nie? Nie wiem, ile to jest piłek. Dużo. Z Premier League, z La Liga. Ja pierdzielę, nie? To też jest jakiś rekord Guinnessa. Najwięcej strzelonych goli w międzynarodowych meczach. A tutaj koszulka od Realu Madryt, 450 goli strzelonych w barwach królewskich. Tutaj koszulka z finału z Moskwy z 2008 roku też mocna jest. W sumie to jest ten jego najmocniejszy sezon, w którym wygrał wszystko, co mógł chyba.
No i pierwszą swoją złotą piłkę.
O kurde, to są medale Ligi Mistrzów między innymi. Champions League 2014, 2016, 2017, 2018. Jest 2008 też. Niesamowite to jest. Na tym telewizorze można oglądać gole, które strzelał w Andorini i CD Nacional, a tutaj jest koszulka Andorini. No fajnie wygląda, taka oldschoolowa. Jest także CD Nacional, więc dwie takie koszuleczki. Wow, widzę tutaj puchar za wygranie Premier League z Manchester United w sezonie 2008-2009. I mamy też koszulkę Sporting Lizbona, koszulka Portugalii z finału w 2016 roku na Euro. Co tutaj mamy?
Pierwsze trofeum Ronaldo w jego życiu w wieku 8 lat.
Z Andorinią. O, jest też puchar za wygranie Champions League w sezonie 2017-2018. Tutaj. W ogóle jakiś mały się wydaje. Nie wiem, wydaje się w telewizji chyba większy. No medali trochę pozgarniał. O, są też tutaj za Super Puchar Włoch. Mamy tutaj pierwszego złotego buta, sezon 2007-2008. Obok kolejny złoty but, sezon 2010-2011. Kolejny 2013-2014. Polska górą, jest akcent polski, są listy od fanów.
Tutaj mamy czekoladowego Ronaldo. Jacob, ja tutaj znalazłem jeszcze jakieś coś z CD National. W ogóle nie wiem, czy to wygląda legitnie generalnie, ta koszulka. Może nawet nie grał.
Mistrzowie Madery w futbolu młodzieżowym.
Czyli też jeden z pierwszych pucharów zdobytych przez niego. Jest złota piłka, 2014 rok. Jest tutaj też puchar za pierwszą Ligę Mistrzów, sezon 2007-2008. Pokonali wtedy Chelsea w rzutach karnych czy w dogrywce? W karnych.
Sezon 2007-2008. Wygrał Premier League, wygrał najlepszego piłkarza Premier League, został najlepszym strzelcem Premier League, wygrał Tarczę Wspólnoty, wygrał Ligę Mistrzów, był najlepszym <laughs> strzelcem Ligi Mistrzów, wygrał Klubowe Mistrzostwa Świata, był najlepszym strzelcem roku, był najlepszym piłkarzem roku, wygrał nagrody FIFA na najlepszego piłkarza, wygrał Złotą Piłkę i wygrał Złotego Buta. Taki sobie rok 2007-2008 sezon.
Całe to muzeum pokazuje, jak genialnym, znakomitym piłkarzem jest Cristiano Ronaldo, ile w życiu wygrał, ile osiągnął, a zaraz będziemy próbowali zdobyć jego koszulkę z autografem i jeszcze będziemy szli, uwaga, pod jego dom, więc koniecznie oglądajcie do końca, pokażę Wam, gdzie on ma swój aktualny dom na Maderze. Jest to w sumie też mega blisko tego całego muzeum, jego restauracji, jego hotelu, więc pójdziemy tam na pieszo i Wam to pokażę.
A teraz idziemy zdobyć koszulkę z autografem Ronaldo.
To czas teraz zrobić zakupy. Tutaj w tym sklepie znajduje się koszulka z autografem Cristiano Ronaldo, więc ją zakupimy.
W sklepie Ronaldo jest dostępnych wiele różnych gadżetów. Tylko w tym miejscu można kupić koszulki z autografem Ronaldo. Do tego dostaje się certyfikat autentyczności podpisu CR7. W sklepie są również dostępne piłki z jego autografem.
Tutaj możemy wybrać teraz koszulkę z autografem. Jest koszulka z autografem z klubu Andorinha. Proszę bardzo, tak ona się prezentuje. Ale nie ma koszulki Al Nassr i nie ma koszulki Portugalii. Tutaj na razie pani mi powiedziała, że trzeba poczekać, jak brat Ronaldo przyjedzie i przywiezie podpisane koszuleczki. Ale jest też piłka z autografem. Proszę bardzo. I nad nią też się zastanawiam, jakie rzeczy kupimy i zrobimy o nie konkurs, więc koniecznie oglądajcie do końca.
Wybrałem rzeczy, które chcę kupić i zdobyłem koszulkę z autografem Ronaldo. Kolejna perełka wpada do mojej kolekcji.
Dobrze, w takim razie wyszliśmy z Muzeum Cristiano Ronaldo. Koszulka zgodnie z planem zdobyta. W sumie można ją zdobyć tylko na dwa sposoby. Pierwszy, no to spotkać osobiście CR7 i zdobyć autograf na swojej koszulce, a drugi, no to przylecieć specjalnie na jego w sumie wyspę Maderę, wejść do tego muzeum i ją zakupić za no, kosmiczną kwotę.
My teraz ruszyliśmy do domu Ronaldo, który znajduje się obok jego muzeum.
Dobrze, koszulkę z autografem mamy i teraz idziemy, uwaga, do jego aktualnego domu.
I właśnie dosłownie idziemy, bo jest bardzo blisko hotelu.
On w ogóle tutaj ma tak, hotel, restaurację, muzeum i dosłownie, no nie wiem, tam jest pół kilometra, może z 400 metrów jest jego aktualny dom i odwiedzimy go, zobaczymy, jak on wygląda, w sensie staniemy przed domem, nie będziemy wchodzić do środka, bo wiadomo, że tam to jest niemożliwe.
No może nawet nie. Ale może zapukamy.
W takim razie doszliśmy tutaj, a to jest pan, przepraszam.
Ale w tym miejscu znajduje się dom Ronaldo.
Więc dotarliśmy, tutaj znajduje się dom Cristiano Ronaldo. Na razie chyba go tam nie ma, no bo wszystkie okna są zasłonięte. Ale możecie teraz zobaczyć kilka fotek, bo podczas na przykład kiedy wszyscy byli zamknięci na cały świat, to on właśnie tutaj przebywał na Maderze i trenował na obiektach klubowych klubu CD Nacional i wtedy mieszkał w tym domu przez bardzo długi okres. Idziemy bliżej pod ten dom. Teoretycznie ma 7 pięter. A jaka jest historia tej chaty?
No, kiedyś tu był klub taki dla młodzieży, była tu też redakcja jakiejś lokalnej gazety, jakieś magazyny i Ronaldo to sobie odkupił i za podobno 7 milionów euro przerobił na taki sobie, żeby miał jakiś domek taki na Maderze, taki wypadowy, fajny, ładny.
No wiadomo, tam na 2 dni 7 pięter. Ale stąd to jest stary gigantyczne. Tutaj można polować na autograf, jak jest na Maderze. On normalnie wyjeżdża z garażu i ty musi się zatrzymać na pasach.
Trzeba wiedzieć, kiedy tu będzie.
Pewnie w okresie wakacyjnym jakoś, po sezonie od razu. To jest kilka skrzynek na listy. Ciekawe, czy on dlatego, że tyle listów dostaje, czy tutaj po prostu ktoś jeszcze inny mieszka.
Wyczytałem, że to jest tak, że dwa górne piętra on z Georginą zajmuje, a resztę swojej rodzinie udostępnia, więc może o to chodzi.
No stoją tu jakieś samochody na podjeździe, nie? Ale to chyba nie są <laughs> samochody Cristiano Ronaldo, pokaż. Ładna chata. Pytanie jeszcze, ile domów ma na Maderze? Stawiam, że gdzieś na pewno są takie, o których ludzie nie wiedzą, ale to jest ta oficjalna, o której każdy tak naprawdę na Maderze wie. Dobrze, więc mogliście zobaczyć, jak na Maderze wygląda dom Cristiano Ronaldo. W takim razie misja spełniona, koszuleczka z autografem Ronaldo została zdobyta, więc jest to kolejny dzień na Maderze, a już w kolejnym odcinku
Pójdziemy do restauracji Cristiano Ronaldo, gdzie spróbujemy jego burgera. Ten film pojawi się w następną niedzielę o godzinie 10, więc kliknij taki sam przycisk subskrybuj tam na dole, aby nie przegapić tego filmu.